Hejka, przed sobą mamy zadanie z trygonometrii. Jeżeli dzięki temu filmikowi uda Ci się zrozumieć to zadanie i już wiesz, jak rozwiązać je samodzielnie, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do subskrypcji. Oraz jeżeli masz jakieś pytanie odnośnie tego zadania albo masz jakieś inne zadanie, z którym masz problem, to zachęcam do zostawienia komentarza. W naszym zadaniu mamy dany kąt alfa, którego sinus jest równy cztery piąte, a nasz kąt jest z przedziału od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni. W podpunkcie pierwszym mamy stwierdzić, yy, czy kosinus naszego kąta alfa jest równy minus trzy piąte. Jako że nasz kąt jest z przedziału od dziewięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu stopni, to nie możemy zbudować trójkąta ostrokątnego. Jeżeli ten kąt alfa byłby z przedziału od zera do dziewięćdziesięciu stopni, to moglibyśmy sobie narysować taki trójkąt, tutaj zaznaczyć na przykład kąt alfa, no i sinus kąta alfa to, była, to byłby stosunek tej przyprostokątnej, tej tutaj, do przeciwprostokątnej. Czyli tutaj mielibyśmy bok długości cztery, tutaj bok długości pięć, no i wtedy z Pitagorasa wyszłoby nam tutaj bok długości trzy, no i wtedy kosinus policzylibyśmy jako stosunek tego boku do tego boku. Natomiast nasz kąt jest rozwarty i w takiej sytuacji korzystamy z jedynki trygonometrycznej, która również jest w tablicach matematycznych. Mamy sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa równy jeden. No i z naszego sinusa podstawiamy te cztery piąte, czyli podniesione to do kwadratu da nam szesnaście dwudziestych piątych plus kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Zatem nasz kosinus kwadrat alfa to jest jeden minus szesnaście dwudziestych piątych. Na jedynkę możemy zapisać, że jest to dwadzieścia pięć dwudziestych piątych minus szesnaście dwudziestych piątych, czyli nasz kosinus kwadrat alfa to jest dwadzieścia pięć minus szesnaście, czyli dziewięć przez dwadzieścia pięć. I pytanie, jaki w takim razie musi być nasz kosinus? Tak? Skoro kosinus kwadrat to jest dziewięć dwudziestych piątych, no to łatwo możemy policzyć, że kosinus to będą trzy piąte. Tak, bo to będzie innymi słowy pierwiastek z dziewięciu dwudziestych piątych, no a pierwiastek z dziewięciu to trzy, pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. Ale to nie jest jedyne rozwiązanie. Pamiętajmy, że jeżeli mamy potęgę parzystą, to zawsze musimy też uwzględnić rozwiązanie ujemne, ponieważ minus trzy piąte podniesione do kwadratu też da nam dziewięć dwudziestych piątych. No i teraz musimy uwzględnić ten warunek.
Alfa jest kątem rozwartym. Dla kąta rozwartego, czyli dla kąta, który leży w drugiej ćwiartce, wiemy, że sinus jest dodatni, ale cosinus i tangens są ujemne. No to skoro cosinus ma być ujemny, to my wybieramy to rozwiązanie. To rozwiązanie możemy napisać sobie ewentualnie sprzeczne. Tak, jest to zadanie zamknięte oczywiście. Jeżeli byłoby otwarte, to warto to zaznaczyć tutaj. Czyli cosinus jest równy minus trzy piąte, jest to prawda. W drugim podpunkcie mamy stwierdzić, czy moduł z tangensa alfa jest równy trzy czwarte. No i my wiemy, że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa, czyli tangens alfa możemy zapisać, że jest to nasz sinus, czyli cztery piąte, przez minus trzy piąte. No i teraz jeżeli wiemy, możemy sobie skrócić piątki, jeżeli wiemy, skąd to wynika. Natomiast jeżeli nie wiemy, to możemy to zastąpić sobie mnożeniem, tak? Ponieważ dzielenie przez jakąś liczbę to jest mnożenie przez jej odwrotność. Na przykład sześć podzielić przez dwa to jest to samo co sześć razy jedna druga. Czyli te minus trzy piąte musielibyśmy tutaj zapisać jako minus pięć trzecich. Teraz widzimy już, że piątki się skracają i dostajemy, że tangens to minus cztery trzecie, czyli moduł z tangensa alfa to będą po prostu cztery trzecie. My mamy tutaj trzy czwarte, a więc jest to fałsz, tak? trzy czwarte to ewentualnie, jeżeli wiemy, byłby kotangens. I tak myślę, że e, to był najszybszy sposób po prostu rozwiązania tego zadania.